Morze wzniesie się na piętnaście łokci, morze opadnie, potwory morskie ukażą się i zaryczą, morze się zapali, z roślin wydzieli się krwawa rosa, budynki runą, kamienie rozpękną się i będą tłuc o siebie, trzęsienie ziemi, wyrównanie się ziemi, ludzie wyjdą z pieczar i będą błąkać się bez słowa, kości powstaną z grobów, spadną gwiazdy, wszystko co żywe umrze, niebo i ziemia zapłoną, będzie nowe niebo i nowa ziemia, a wszyscy zmartwychwstaną.
To, co robimy na tej ziemi, na pewno zostanie osądzone.
Jeszcze się taki nie urodził, żeby powiedział, że tak. Jeszcze taki nie wstał z ziemi i powiedział, że, że, że nie.
Naprawdę będzie mocno sądzone, dobrze sprawdzone.
Będzie grzmot, pioruny będą biły i przyjdą anioły z Panem Jezusem, będą dzielić na, na gatunki. Sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Sprawiedliwe pójdą do nieba, a niesprawiedliwe do piekła. Taka jest nasza historia.
Nie wierzę w sąd ostateczny. Jeżeli świat istnieje kilkanaście milionów lat, to on powinien już nastąpić. Według przepowiedni Starego i Nowego Testamentu już powinien nastąpić. Jego nie ma. Wobec powyższego nie będzie żadnego sądu ostatecznego.
Czym będzie? Końcem świata.
No ja jeszcze nie widział, wie pani, ciała z martwych, żeby wstawało.
Nikt stamtąd nie przyszedł, nic nie powiedział dotychczas. Tylko są różne poszlaki, że coś będzie. Ale to nigdy do tego widzę, że chyba nie dojdzie.
O, na pewno będą radosne zmartwychwstanie, bo będą, będzie wiedzieli, gdzie iść i kto zarobił na to. To też tak będzie.
Jeżeli by wszyscy wstali z grobu, tak jak to dogmat pyta, to by się na tej ziemi nie pomieścili. Musiałby jeden na drugiego i jeszcze jeden na drugiego. A więc nie wierzymy w to.
Zmartwychwstanie musi zawsze być radosne, bo dlatego, że kiedy odbywa się zmartwychwstanie Pana Jezusa, my zawsze śpiewaliśmy piękny, wesoły dziś nam dzień nastał, Alleluja.
Do tego będą potrzebne nasze ciała, żeby w przyszłości bardziej były szlachetne.
Żeby... <laughs> Żeby z powrotem, wie pani, żeby... No. Do czego? Ja wiem do czego. Żeby człowiek z powrotem się stworzył, nie?
W ogóle nie będą potrzebne, bo nie będzie nic takiego. Wierzę w to.
Po śmierci sam Pan Bóg będzie sam sądził. A przy tym bramie to będzie stał, jak się mówi, ten Piotr z kluczem i będzie wpuszczał, a tam będzie osądzone.
My sami. My sami będziemy się sądzić po śmierci. Jeden drugiemu będzie odpowiadał za to, co zrobił, czy krzywdę, czy dobre. To będzie się rozliczał sam przed sobą w zasadzie.
Pan Bóg, który nas stworzył, nasze życie i On chyba ma tylko jedno prawo nas osądzić. Czy dobrze, czy źle, to nie wiadomo. Każdy ma, jak to się mówi, zarobione, czy w życiu.
Jeżeli człowiek e, błądził, kara za grzechy przyjdzie.
Za te grzechy, proszę panią, to weźmy, Bóg już i tak nas ukarał. Bóg już i tak nas ukarał. Bo proszę panią, weźmy na to, inni mówią, gdzie był Bóg, jak Hitler mordował i tak dalej. Ale ja uważam, że to Bóg się posłużył właśnie yy, ludźmi, bo ludzie co zrobili źle, bo przecież to nie Bóg robił, tylko ludzie zrobili, prawda, na ziemi sobie to zło. Sami wywołali wojnę, sami yy, robili zło, proszę panią, i Bóg się posłużył chyba tym samym narzędziem, co oni. Także to ja uważam, że, że musi być kara w piekle.
Chyba tak. Jak ktoś źle żył, no to może trzeba się poprawić. Może spotkać, tak.
Piekło na pewno jest. I w piekle będzie się pieklił ten, który całe życie, będąc na tym świecie, robił ludziom tylko zło.
Było, jest i będzie piekło naziemskie.
Piekło to jest pojęcie względne, zależy jak kto rozumie. Co to znaczy piekło? Człowiek z człowiekiem? Czy system z systemem? Czy dogmat z dogmatem?
Piekło jest tu, bo tak, zarobki są małe, to tak zwane mówimy piekło. Rządzenie w Polsce jest też piekłem. To wszystko jest piekło.
Diabłów jest mnóstwo. Tak. Dowodów, że diabły z ogonami gdzieś latają i tak dalej, że w wódce, w czymś innym, to tylko propozycje.
Diabeł? To każdy ma diabła za skórą.
Oj, mamy tu tyle szatanistów, to tak to jak samo jak diabły. To jest wszystko jedno. Człowieka zaczepiają, biją. To są właśnie tacy te szataniści. To przeważnie już mamy tutaj diabły, a tam w tamtym świecie to nie wiem, czy będą diabły, czy nie.
Nie istnieją diabły. Absolutnie nie istnieje. Nie, tam diabeł nie istnieje, diabeł nie ma, nie ma takiego, to jest tylko po takim pojęciu, że diabeł jest tam, tak się mówi, ale diabeł nie istnieje wcale.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego wierzę w Boga i nie dam się nikomu przekonać, a szataństwo, y, szataństwo walczy z nami.
Ogień piekielny, no jaki może być ogień piekielny, proszę panią, to wewnątrz może mieć, sumienie palić może mnie, nie? No.
To jest raczej ogień duchowy, duchowy raczej, takie, takie odnoszę wrażenie. To, to jest bardziej chyba groźne niż to, co sobie wyobrażamy.
Coś, co pali, nie? Ogień piekielny. Ja sądzie ostatecznym, nie? Tych dusze, nie? Które są nie, nieprawidłowe, tak jak ja to uważam, będą właśnie w tym ogniu piekielnym, nie? Pokutę musiały, tak, smażyć się będą musiały i tam swoją pokutę odbywać.
Ogień piekielny to znaczy, należy zrozumieć cierpienia, a największe cierpienia przeważnie są w ogniu. I dlatego tym ogniem się ludzi, którzy się boją Boga, straszy.
Potępienie grzeszników jest wieczne. Ja liczę, że tak.
Potępienie? No to zależy jakie. Nie?
Ale jeżeli grzesznika potępia, nie?
Grzesznika potępia ktoś, to co? No to prawidłowo.
Czy jest wieczne? Czy jest wieczne, pani się pyta.
To już Pan Bóg będzie sądził, bo my to nie bardzo wiemy o tym. <laughs> Możemy czytać, czytać, czytać się nie znamy na tym. Właściwie prawda, nie? <laughs>
Nie, na pewno nie będzie wieczne. No to wiadomo, każda kara w pewnym momencie się kończy. Chyba że jest naprawdę aż winy są takie, że no, je, no mówię, jeden zabija, a drugi najwyżej podrapie, prawda?
No jak są grzeszniki, którzy są w czystu, to, to będą zbawieni jeszcze, a ci, co już przyszli do piekła, to już jest wieczne.
To wieczne chyba nie może być potępienie. Bo wiecznie, tak jak się teraz nie potępia, bo człowieka też nie można potępić wiecznie, prawda, że to jest taki drań, bo on nieraz z, ze złego człowieka zrobi się też dobry, prawda? Mamy takie przykłady, dużo jest rzeczy takich, że człowiek z złego zrobi się dobry, a z dobrego nieraz zrobi się zły.
Nie ma nagrody. Nagrodę sobie tylko sam, sama osoba wyświadcza. Czyli jest czysta wobec drugiej osoby.
Wydaje mi się, że tam będzie jakiś taki relaks, ja wiem, jak to określić. No po prostu człowiek bez kłopotu będzie. No w końcu od, odłączy się od tego, co tutaj ma, prawda?
Raj to jest jakaś, jak nazywali to dawniej, nirwana buddyści. To jest jakiś rozkosz, jakaś, jakiś pewnego rodzaju zadośćuczynienie za te swoje uczynki, które na ziemi został. Także nawet może ten raj będzie przeistoczy, przeistoczy nas w inne istoty, niekoniecznie o kształcie ludzkim, przypuszczam.
No to coś pięknego, tam nie trzeba jeść, pić. Tam tylko, znaczy tak jak teraz człowiek tęskni za narzeczoną, to tam już ma to wszystko przy wszystkich te, te wszystkie radości.
Szczęście po śmierci polega na tym, że nikt człowieka nie będzie nie straszył ni, ra, ni rajem, ni piekłem. Człowiek będzie w wiecznym odpocznieniu.
No, niektórzy po śmierci wierzą w miłość pośmiertelną, w szczęście pośmiertelne.
Zależy.
Ja nie wiem, trzeba być tam, żeby to, to zobaczyć, jakie to tam szczęście jest.
Pewnie, że tak. Ja tam byłem, stamtąd przyszłem.
Bo my jesteśmy jakby tu na ziemi wypożyczone. Tutaj. To jest chwilowe, co nasze życie jest tutaj, to jest, to jest takie chwilowe. A tam jest wieczność, już jest stałe, stałe.
Jeżeli będzie wesoło w niebie, to na pewno trzeba będzie i śpiewać, i tańczyć. Ale to trzeba robić, bo śpiew to życie, tańce to też życie, jak i śmiech także.
To jest ludzka przyjemność, to chyba nie, nie, dusze nasze nie muszą mieć śpiewania i tańczenia.
Ło, cała dyskotekę odwalimy.
To zależy, czy święty Piotr na to pozwoli, nie?
Jak kto lubi. Ja na przykład lubię, więc na pewno.
O, będziemy śpiewać, tańczyć, śpiewać, wielbić będziemy Pana Boga. Tam będzie nam wesoło, na pewno. Lepiej jak tu na ziemi teraz, można mówić. <laughs>